Ciao a tutti, cześć wszystkim! Benvenuti sul mio canale. Witajcie na moim kanale. Ja jestem Monika z Keep Italian i zapraszam Cię na krótką lekcję języka włoskiego. Dzisiaj mam dla Ciebie jedno, a w sumie nawet dwa wyrażenia, które mają te same znaczenie. A że mój e, chłopak, partner Stefano, czyli Stefek, jest z Rzymu, no to przy okazji będziemy mieć trochę wyrażenie związane właśnie z Rzymem. Czyli pagare alla romana albo fare alla romana. Co to znaczy? To nic innego, jak po prostu podzielić rachunek porówno. Czyli powiedzmy, idziecie ze znajomymi do knajpy, restauracji, każdy z Was zamawia kompletnie co innego, jedna osoba zamawia więcej, druga mniej, jedna pije więcej, jedna mniej. No i co? Kelner przynosi rachunek i wtedy dzielicie na przykład, jak jesteście w osiem osób, to dzielicie to po równo po, na osiem osób, tak? Czyli powiedzmy, jeżeli ja zjadłam tylko przystawkę, a druga osoba zjadła pizzę, przystawkę, deser i wypiła litr wina, zapłacę również jej część. Ragazzi, paghiamo alla romana, czyli e, ragazzi, czyli wiadomo, znajomi, chłopcy, dziewczyny, słuchajcie, płacimy porówno, albo ragazzi, facciamo alla romana, czyli też płacimy porówno. I ktoś może powiedzieć sì, paghiamo alla romana, sì, facciamo alla romana, albo no, purtroppo no, czyli nie. Na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy lekcja Wam się podobała. Oczywiście nie zapomnijcie polubić e, filmiku, subskrybować mój kanał i ci vediamo alla prossima. Grazie, alla prossima!